Ja wszystkim znowu robię kolejną bekę.
Nie słyszysz, że dzwoni? Odbierz.
Teraz już trzecią. Jej! Odzyskałam moje konto. Wczoraj mi moja siostra mi zabrała. Nie mówiąc. Hej, wymiana?
Dzięki Bogu list jeszcze nie ujrzał światła dziennego.
Wymiana? Nie,
Zdążyłam.
bo ja tak nie robię, gdy
Zgłodniałam. Dokończ sałatkę, a ja wyłączę telefon, żeby nikt nam dziś nie przeszkadzał.
nagrywam. Dobra, i co sobie napisałam?
Co słychać, chłopie? Ojku?
Nie, bo ja tak nie robię, kiedy nagrywam.
Wszystko u mnie cudownie, odezwę się później.
Dobra.
Poczekaj, nie rozłączaj się.
<coughs> A, okej. Poczekajcie. Muszę przesunąć. Może po
To coś? Burczu. Czego chciała? Nie wiem, bo szybko się rozłączyła.
nagrywaniu
Sam przed chwilą powiedziałeś, że ten wieczór jest tylko nasz. Nikt nam go nie popsuje.
się
Dokąd?
wymienimy.
Przygotować stół.
Okej. Okej, dobra. Może po nagrywaniu się wymienimy, okej? Nie wiem, co mi odpisze. Ej, odpisuję. Okej.
Co się stało? Czemu się rozłączasz? Przyszłaś w tej sprawie.
Ej. Z tym tykiem.
Mój brat włożył do twojej torby list. List, co?
Dalej napiszę, umowa stoi.
Co tam robisz? Chciałam tylko zaczerpnąć świeżego powietrza.
Cyk. I co ja odpiszę?
Jeszcze mi się przeziębić.
Okej. Ej. Umowa stoi. Ej, ale beka.
Jedzenie jest prawie gotowe.
Jaka beka?
Do drzwi.
Ale beka z niej. Ej, co ona tu napisała? Jestem ciekawa. Jestem ciekawska. Przepraszam, Julka, Nika i Wera, kończę z tym. Ja cię. Co to znaczy? Ej, ale co to znaczy? Nie wiem sam.
Ej,
Pewnie umierasz z głodu. Podążysz moich biletów.
Nie mam znajomych, czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Tak, dłużej już nie wytrzymam. Jeszcze tylko 5 minut.
8 znajomych, wow. Ej, ej, ej. Ile ja mam kasy? Ej, ktoś mi się włamał. Kurde, Michelle! Przepraszam, bo ja mam trójkę rodzeństwa.
Chyba chce mu się siusiu. Może go wyprowadzę. Ale włóż w sensie bilet.
Czyli tak, tą Paulinę, Jacka takiego i Michelle. Ej. Więc tak, umowa stoi. Ej, nic mi nie odpisuje, nic mi nie odpisuje. Może jej się to znudziło, co? Na pewno jej się to znudziło. Na pewno!
Mój brat włożył do twojej torby list, w którym kiedyś wyznałaś mu swoją wielką miłość.
Ble, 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 ble. Ej, dobra. Ej, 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 ej.
On go miał? Wszędzie go szukał, mógł go znalazł. To teraz nieważne. Musimy zobaczyć list, zanim Majas go zobaczy.
Ej. Co sobie tutaj robić?
Z kolejnej katastrofy nie uda nam się wyjść.
Sama nie wiem. O Boże, jaka nuda. Nudy na pudy.
Jak Mete mógł zrobić coś takiego? Niech to szlag.
Niech to szlag. Ej, ja, au, au, au. Au! Czemu ja muszę trzymać w dłoniach ten tablet?
Koperta jest pusta. Żarty sobie z robisz? Widziałam to we śnie.
Nie wiem, co robić. I tyle czasu nagrywam bez powodu. Dobra, jeszcze coś porobimy, jakąś bekę albo coś.
Mieliśmy straszny wypadek. Co ja teraz zrobię? Musimy się pozbyć listu, zanim wpadnie w ręce Ajaza.
Ej, nic mi nie odpisuje, to jest dziwne, nic mi nie odpisuje. Ej, może jej się to znudziło. Dobra.
Gdzie zostawiłam tę torbę?
Ej no.
Burcu?
Ej.
Witaj.
Ej, czemu mnie nikt nie zaprasza, jak nagrywam teraz?
Coś się stało?
Wcześniej przed nagrywaniem mnie wszystko
Chodź, kochana, co tak stoisz? Burcu nas odwiedziła.
zaprosiło. Aż miałam 8 zaprosin. Nie chciało mi się przy... Ej. Ej, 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 ej. Czekaj. To nie... Ej. Jestem nienormalna razem z Najwik.
Zabiję go, nie obchodzi mnie, że to twój brat.
Wiki.
Mówiłaś coś do mnie, kochanie?
Ej, ale ty naprawdę jesteś nienormalna z tą animką.
Nie, ależ skąd?
Naprawdę jesteś nienormalna.
Wiesz, przyciągasz uwagę.
Mowa stoi.
Siadajcie, proszę. Ja nie jestem głodna. Jesteś, jesteś, siadaj.
Możecie powoli zaczynać. Nic z tego. Poczekamy na ciebie. Dobrze.
Tak.
Kochanie, zapomniałeś chyba o solniczce.
Ojej. Gdzie to jest? A gdzie to? Ła, gdzie to jest?
Przyniosłem ją.
Ej, ja jestem taka ślepa.
Nie ma sprawy, ja przyniosę. Nie, siedź, ja po nią pójdę.
Ej, co jest? Ej, nagrałam coś?
No otwórz ją wreszcie. Co ja robię?
Nagrałam coś? Co?
Znowu panikujesz.
Nagrałam?
Przestań.
Ej, nagrałam. Co?
Mam.
Nie, na szczęście nie nagrałam. Ej, ej, to jest straszne, ej.
Co robicie?
Ej! Co jest? Nie strasz mnie, it.
Cudowny, wręcz fantastyczny.
Dobra.
Co robię?
Do zobaczenia. Albo jeszcze poczekamy.
Kolor twojej szminki.
Ej, co to jest? What the fuck?
Co za odcień. Kupię ci taką, jeśli chcesz.
What the fuck? Ej, co to jest?
Chętnie.
Co to jest? Wydarzenie kończy się dni 13.
Możecie w końcu usiąść?
Bla, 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 bla. Ukończ wszystkie zadania imprezy. Bo nie, aha. Dobra, no to papa.